Siemano, witajcie z tej strony Wojan i dzisiaj wraz z Kasią będziemy robić kto dłużej wytrzyma na dmuchanym domku, ten wygrywa.
Siemanko!
Uwaga, uwaga, tysiąc złotych. Mamy tutaj tysiąc złotych, które możesz wygrać.
Uuu. Jest o co walczyć.
Ty bądź ja. Oczywiście ja myślę, że ja wygram tutaj bez, bez dwóch zdań, słuchaj.
Ja myślę, że ja wygram. Ty, ty tu spędziłeś dwadzieścia cztery godziny, więc
No, nie całe, nie całe.
w sumie może nie, ale...
<laughs> Łe tam, nie pykło, tak?
Ale myślę, że masz już dość tej dmuchawy i tego ciągłego, wiecie, bo to cały czas buczy.
Non stop, tak, to jest non stop.
Więc wydaje mi się, że on już ma tego dość, więc zwycięzca może być tylko jeden.
Zobaczymy, słuchajcie, ja obstałem, że dwadzieścia minut i koniec, bo słuchajcie, jest naprawdę wczesna godzina, mamy ósmą dwadzieścia sześć. Obstałem, że godzinkę i będziesz się zwijać, a ja...
Ty będziesz się zwijał.
Ty, ty, ty.
Ty, ty, ty.
Dobra, słuchajcie, każda z osób może wziąć jedną rzecz.
Ja biorę koc, ale się nim nie dzielę.
Ja natomiast mam laptopa, żeby po prostu zjadł mi trochę czasu, prawda? Ty będziesz się nudzić, a ja będę miał co robić, okej.
A ty będziesz marznął i ja dłużej wytrzymam.
Dobra, może po prostu już zaczniemy. Słuchajcie, zdejmujemy właśnie buty, okej. I ty już weszłaś? O, to ja też. Dobra, zaczynamy challenge.
I już jestem trochę dłużej niż Wojtek.
Łe, to się nie liczy. Ale jak zejdziesz, to i tak nie ma znaczenia, słuchajcie. ósma dwadzieścia osiem, weszliśmy sobie tutaj. No i co? Zaczynamy challenge. To może cię zrzucę, co?
Ja ciebie!
Maniaro. O, może ci ukradnę ko... No, no, no.
A ja tobie laptopa!
Nie, dobra, nie kradniemy sobie rzeczy, każdy przyniósł swoją rzecz. No i z nią po prostu już zostaje. Dobra, jaką masz taktykę, Kasia?
Muszę się tym kocem tak owinąć, żeby nie marznąć. I będę tutaj siedziała i oglądała drzewka. I ptaszki.
<laughs> Oglądała drzewka i tyle.
Tak, tak.
Na szczęście ja mam ciekawsze zajęcie.
Oby ci się rozładował ten laptop.
<laughs> Nie ma takiej... Ej, w sumie to jest całkiem prawdopodobne, bo jednak gdzie tutaj dociągnę ładowarkę? Tak czy siak, poje pewnie pogram, może włączę jakiegoś Minecrafta, coś w tym stylu, a ty będziesz się nudzić.
Dasz zagrać?
<laughs> O nie. O, chyba że dasz się owinąć mi się owinąć kocem.
Może się jakoś dogadamy, dogadamy się.
Dobra, będziemy negocjować, słuchajcie. Teraz zostaliśmy tutaj już tylko sami. I tak przegrasz, nie ma takiej opcji. Ja tu mam fajne zajęcie.
A mogę patrzeć chociaż?
Nie, nie, to wszystko moje.
Proszę.
Nie, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Jeszcze.
Nie, jak, jak ty to? Nie.
Tylko widziałam.
Dawaj lepiej ko- <laughs> Zimno tutaj, słuchajcie, naprawdę.
Nie! No, naprawdę jest tak zimno.
No tobie zimno, jak ty masz koc, tak?
Bo od tego ciągnie z dołu to zimno całe.
Tak, jednak jest ta wczesna godzina, no i po prostu to jest tak strasznie zimne. A ty się nie patrz, ja to sobie wziąłem, żeby ciebie rozrywkować, nie ciebie. Ty masz koc?
Mnie, tak.
Nie. To zmieniam pozycję stanowiska.
To się wypchnę zaraz i...
Słuchajcie, na tą naszą zabawę zeszło już jakieś dziesięć minut chyba, więc w sumie jesteśmy tutaj, a w sumie sprawdzę. dwadzieścia osiem wchodziliśmy, jest czterdzieści jeden, czyli słuchajcie, trzynaście minut minęło.
Trochę mi się nudzi, więc możemy zrobić jakieś zawody.
Zawody?
Zawody.
No wiesz, tobie się nudzi, ja mam zajęcie, nie?
Dalej.
Nie, no ja sobie jeszcze trochę pogram.
To ja idę spać.
Słuchajcie, mam taką taktykę, że jak jej się... Ua, ty masz nic nie słyszeć! Że jak jej się nudzi, to ona w końcu wyjdzie, a ja będę miał zajęcie.
Ale zróbmy coś fajnego.
Nie.
Proszę.
No, wziąłem swoją jedyną rzecz po to, żeby ciebie pokonać.
Ona się zaraz rozładuje.
Ej, no w sumie może się trochę rozładować.
Jeszcze będziesz prosił o tą grę, jakieś zabawy i tak dalej.
Co to jest?
Ej, kilacie.
Nie patrz się, uciekaj stąd!
No nie, jak to ogląda?
Uciekaj stąd! Nie, nie, <laughs> uciekaj.
O, o. Co ona robi, słuchajcie? Co ona robi? Minęło już chyba jakieś pół godziny od początku zabawy, a jej już się nudzi, widzicie? I to była moja taktyka! <laughs> No a, no nie! Przestań, przestań, przestań! A, przestań, czego chcesz? A.
Pobaw się ze mną.
Pobawić? Co chcesz się pobawić?
No nie wiem, zróbmy jakieś wyścigi albo coś.
Wyścigi?
Ty się rozgrzejesz, a ja się nie będę nudziła.
Ej, w sumie to jest całkiem dobry plan, bo słuchajcie, mi już jest naprawdę zimno. Ona, paniara, ma ten kot, a ja tutaj naprawdę, a, jest strasznie zimno. Okej, myślę, że się zgodzę na taką zabawę, może faktycznie mnie trochę rozgrzeje. Dobra, słuchajcie, w takim razie jaką zabawę proponuję?
Będziemy się ścigać od tej zieleni do tej zieleni.
Okej, no dobra.
To szybciej, dobra?
Myślę, że to jest dobry plan.
Trzy, cztery.
Cztery. <laughs> A, teraz to, teraz to. Ej, to był pierwszy.
Ja, ja!
Jak to ty? Nie, nie byłaś pierwsza.
Ja byłam pierwsza. Jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No dobra, ej, chyba teraz byłaś faktycznie pierwsza.
Wygrałam. Wygrałam!
Ale tak w sumie to nic nie wygrałaś.
Szkoda, ale jeszcze dzisiaj wygram.
Tysiąc złotych, myślisz, że ja ci dam tysiąc złotych? Nie dam ci tysiąc złotych, nie dam. Okej, ale muszę przyznać, faktycznie trochę się rozgrzałem. Szczerze, chyba nie za bardzo.
Zrobimy jeszcze jakąś inną zabawę, teraz ty wymyślasz.
Dobra, kto wyżej skoczy?
No bez sensu, jak on jest dużo wyższy ode mnie w ogóle.
No, możesz to jakoś rozegrać inaczej, słuchaj.
Trzy, cztery.
Cztery.
To jest nie fair, on jest za wysoki. Trzy.
Trzy, cztery. No, tam sam skakać?
Tak bym nie miała szans.
Ale to nie chodzi o wysokość, tylko uniesienia nóg.
Aha, dobra, trzy, cztery.
Cztery.
Bez sensu, może coś innego.
Dobra, dobra.
Kto dłużej będzie skakał?
No dobra, okej, kto dłużej będzie skakał?
Trzy, cztery.
Ry. Ej, to nie jest takie lekkie. O nie, o nie, jak walnęło.
Dobrze, to jest miękkie, nic się nie stało.
Dobra, tym razem ja wygrałem, więc w sumie jest remis.
Jest remis.
Tamtą grę wygrała Kasia, a tą kto wyżej skacze, to faktycznie trochę jest bez sensu.
Nie zaliczamy tego.
Dobra, czyli remis, ja się trochę rozgrzałem, mogę teraz tutaj siedzieć. Dzięki, dzięki.
Zaraz cię stąd wrzucę. Spoko, spoko.
Dobra, słuchajcie, sorry, ale jesteśmy tacy żółci przez to, że znaleźliśmy się w środku, bo tutaj trochę mniej wieje wiatr, tak?
Wieje, no.
A mi jednak jest już strasznie zimno i w ogóle...
Ja siedzę cały czas w kocyku teraz.
A ja nie mogę, bo to jest jej kocyk i muszę...
No niestety, laptopa się wybrało. Chciało się grać.
Właśnie laptop już dawno się rozładował, to jest trochę lipa.
Trzeba było dać mi zagrać, teraz byś miał kocyk.
No nie, no i słuchajcie, naprawdę nawet nie wyobrażacie sobie, jak mi jest zimno topy, a minęła już jakaś, nie wiem, godzina. Aż prawda, słuchaj, dwadzieścia sześć, zaczynaliśmy naszą zabawę kiedy?
O ósmej dwadzieścia?
Ej, to będzie właściwie godzina, może nawet dokładnie.
W ogóle jest rano i my nie jedliśmy w ogóle śniadania. Jestem tak głodna, że po prostu już mi w brzuchu burczy, ale się nie poddam.
Ja akurat na głód tak nie narzekam. Myślę, że po prostu najgorsze jest to, że serio jest mi tak zimno. Ja powoli nie czuję palców u stóp, a ty?
I dobrze ci tak, szybciej stąd wyjdziesz.
No ale bez ja... No daj trochę, daj trochę koca.
Nie!
Daj trochę. No proszę.
Nie dam.
No ale czemu?
No bo ty zabrałeś laptopa, trzeba było kołdrę zabrać i byś miał ciepło.
Ale przecież ja ci dałem pograć.
Nie dałeś mi pograć.
Eee, łeta. Teraz wiedz, żebym dał. Tylko po prostu jest rozładowany laptop.
Ale nie dałeś.
<laughs> No i co ja mam zrobić, ludzie?
Trzeba było myśleć, jak jeszcze laptop był naładowany, a ja cię prosiłam.
Dobra, to teraz tak tutaj będę siedział i marznął. Kolejne dziesięć minut minęło, aż sobie wyjdę troszkę przez okno, żeby sprawdzić, czy jest chociaż troszeczkę cieplej. No nie, nadal jest do niczego.
Wywalę cię przez to okno.
O, no nie, nie wywalaj mnie tutaj! Ej, ej, no przestań! Co ty?
Niespodzianka.
To nie była dobra niespodzianka.
Nie?
Nie, nie dość, że nie dajesz mi kocyka, to jeszcze takie niespodzianki.
Ty mi nie dałeś laptopa na przykład.
No dobra, przyznaję się, mogłem Kasi dać laptopa, wtedy ona by mogła dać mi kocyk, a tak? No to niestety...
Ej, a nie chcę ci się siku, to jest trochę zimno.
<laughs> A ty próbujesz mnie stąd tak wyrzucić? Nie dam się, nie dam. Nie, na szczęście mi się nie chce. No przestań. <laughs> Nie, prędzej myślę, że po prostu jest mi za zimno.
Trzeba było kocyk zabrać, a nie laptopa.
Trzeba było dać ci zagrać, ty byś mi dała kocyk. A tak odbiło się to na mnie.
No to trzeba było.
Okej, próbuję się jakoś rozgrzać, słuchajcie ludzie, bo naprawdę <laughs> jest mi strasznie zimno. Biorę taką taktykę, jaką mieliśmy na początku, czyli po prostu skakanie, rozgrzewanie się i tak dalej. A zobaczcie, Kasia sobie tam leży i sobie odpoczywa pod kocykiem.
Hejka! Ej, ale możesz tak skakać, bo to jest przyjemne.
Mi za bardzo to nie jest przyjemne, bo jest mi cały czas zimno. Mogłem dać jej tego laptopa, teraz przynajmniej byłoby mi chociaż trochę cieplej, nie? Jo.
I tu jest wygodnie na przykład, naprawdę.
A... Ona, zauważyłem, że ona w ogóle w tym nie widzi żadnego wyzwania, tylko i wyłącznie zabawę. No i no nie wiem, no jest mi coraz bardziej zimno. Jesteśmy już tutaj od ponad godziny, jest dziewiąta pięćdziesiąt cztery, no jak na moje.
Nudy!
Nie chcę nic zdradzać za bardzo Kasi, ale wydaje mi się, że za długo nie wytrzymam chyba tutaj. No, co tam, co tam?
Ej, ale szczerze nie słyszałam nic, nie wiem, co powiedzieć.
<laughs> Nie, no, no i o to chodziło, no i o to chodziło.
Kochani, mi się wydaje, że Wojtek źle sobie radzi z tym wyzwaniem.
Nie, tak ci się tylko wydaje.
Mi tu jest przyjemnie, ja mogę tu siedzieć jak najdłużej, więc w sumie Wojtek już możesz uważać się za przegranego.
Przegranego?
No.
Nie, nie dam się, chyba. <laughs>
Chyba on tak marznie, a ja mam, patrzcie, tutaj taki kocyk, ogrzewam się pod kocykiem, więc ja mogę tu naprawdę przesiedzieć cały dzień. Mi to jest wygodnie i się dobrze bawię.
Cały dzień, siedzimy tutaj dopiero, nie wiem, półtorej godziny około, a ty cały dzień możesz tutaj tak leżeć.
No. No, bo szczerze mi nie jest aż tak zimno, bo ja mam, patrzcie, futerko mam, mam bluzę pod tym, mam kocyk, dresiki wygodne, więc dla mnie to nie jest problem.
A ja mam kurtkę, mam pod spodem bluzę, no tylko te... Najbardziej mi po prostu w stopy jest zimno, nie?
No, a ja sobie stópki przykryłam.
O.
Wojtek, a może ty chciałbyś po prostu zrezygnować, sobie pójść? No ale to nic złego, serio, tylko ty się plecy.
Chociaż przecież to by było na takiej zasadzie, że ja dałem pięćset złotych, Kasia dała pięćset złotych i byłbym przez to pięćset złotych na minus, a przy okazji oszczędziłbym pewnie chorobę, bo tak szczerze, no nie wiem, czy jak ja tutaj dłużej będę, to czy coś potem mnie nie złapie, co?
Możliwe, dlatego ja ci sugeruję, żebyś może stąd po prostu poszedł.
Okej, dobra, już sobie tak tutaj siedzimy prawie dwie godziny. No właściwie dwie godziny, bo jest dziesiąta dwadzieścia trzy.
Wydaje mi się, że Kasi naprawdę to się jakoś podoba, nie? Że ona może tutaj jeszcze siedzieć tak dłużej, a ja już od dwóch godzin jest mi tu strasznie piekielnie zimno, zwłaszcza stopy. Eee. Laptop jest teraz kompletnie rozładowany, nie mam co robić. Niby mógłbym sobie siedzieć na telefonie, ale no to też nie jest jakieś dobre wyjście, bo cały czas jest mi zimno. Więc myślę, że ten challenge kompletnie nie jest dla mnie. Mogłem to jakoś inaczej rozegrać, mogłem zabrać sobie więcej ciepłych rzeczy, dwie pary skarpet i tak dalej, a tutaj jest jakiś dramat. Ale bez jakiejkolwiek walki się po prostu nie poddam, więc Kasia, Kasia, chodź no, mam sprawę, słuchaj.
Chcesz stąd wyjść?
Czy chcę, to może zależeć od ciebie, słuchaj. Siedzimy już tutaj dwie godziny.
Mhm.
Jest mi strasznie zimno, ale mogę siedzieć tutaj jeszcze dłużej, jeżeli ty się chociaż trochę nie ugniesz i troszeczkę mi odpali z tego tysiaka.
Troszeczkę znaczy ile?
Proponuję trzysta złotych.
pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Czekaj, zaproponowałem trzysta złotych, ty mi <laughs> pięćdziesiąt.
Ty zaproponowałeś, żebym ja ci dała pieniądze za to, że ty zejdziesz łaskawie, ale mi to jest naprawdę dobrze, więc jakby doceń, pięćdziesiąt złotych to dużo.
Nie, na pięćdziesiąt złotych na pewno się, słuchajcie, nie zgodzę. dwieście. dwieście i możemy wtedy...
Nie. Ostateczna cena to jest sto złotych, więcej ci nie dam do rąk.
Nie no, sto pięćdziesiąt chociaż.
Nie, nie, ja się nie dam ugiąć, sto złotych, koniec. Koniec, kropka.
sto dwadzieścia pięć, sto pięć, sto jeden, sto?
Nie, nie, sto. I lepiej się dobrze zastanów, bo zaraz się rozmyślę. Mi tu wcale nie jest tak źle.
Dobra, czekajcie, ja to muszę prze... Nie no, w sumie dwie godziny już tutaj jestem. Równie dobrze mógłbym skończyć bez niczego, bez kompletnie niczego, a jednak, no dobra, stówkę. To będę tylko cztery stówy w plecy.
A ja cztery stówy do przodu.
Dobra, w takim razie, słuchaj, schodzę stąd, schodzę.
Ej, jeszcze moje pieniądze.
Aaaa, na cwaniara. Dobra, stówka moja droga. Dla mnie dziewięćset złotych dla ciebie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Całe YouTube idzie na lizaki.
Nie, dobra, nie, okej. Dobra, chodzę z moją stówką, uwaga, okej, dobra, dobra.
Uwaga, uwaga! Aj, ktoś tu wygrał.
No ktoś niestety musiał wygrać, niestety tym razem była to Kasia.
Mi.
<laughs> Dobra, słuchajcie, wygrała uczciwie, muszę jej to przyznać. Lepiej to wymyśliła, zabrała sobie cieplejsze rzeczy, kocyk i tak dalej. Ogólnie byliśmy w środku ponad dwie godziny, jest dziesiąta trzydzieści jeden, a weszliśmy tam o ósmej, no ósmej ileś, ósmej z hakiem. A ta sobie nadal tutaj leży, no tobie jest tak wygodnie tutaj?
Serio to jest wygodne na maksa, ale chciałam ci pogratulować, bo serio jest bardzo zimno. Dzisiaj jest naprawdę chłodny dzień.
Jeszcze od rana, co nie?
No właśnie, jeszcze od rana, kiedy ta pogoda też jest chłodna, więc poszło ci dobrze, mogło pójść lepiej, gratuluję.
A. No... Za bardzo nie jestem dumny z tych tylko dwóch godzin, bo nie byliśmy tutaj długo, tylko dwie godziny, ale to myślę, że kwestia tego, że po prostu mówię, jest rano, ja nie przygotowałem się dobrze, nie wziąłem sobie takiego kocyka jak Kasia, no i przegrałem. Jesteś cztery stówki do przodu, gratulacje. Ja już po prostu może skończę ten odcinek, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym.
Hejka!
Elo!